Witajcie. Jesteśmy w opuszczonym hotelu. Pensjonacie hotelu. Zachowanym podobno w idealnym stanie. Mówię cicho, bo nie jesteśmy sami tu. Są z nami po prostu kolejni urbexowcy, którzy też kręcą film. Więc ja na razie część zwiedzę, później porobię zdjęcia. O, zobaczcie. Wszystko tu jest w idealnym stanie. Marzyłem, żeby tu być. I czuję się ciut, ciut bezpieczniejszy, jak oni tu są. O, jakieś dokumenty są. Opłaty bieżące. Ale to będę musiał wszystko zamalować. Bo to jest, wiecie, to jest ochrona danych osobowych. Dobra, idziemy do piwnicy. To jakieś rury jeszcze są. Zobaczcie, normalnie pozostawiane rzeczy. Nie wiem, jak tu zdjęcia wyjdą. Boże. O, tu choinka jakaś jest. Nie mamy w domu choinki. <laughs> Jest spoko, misio. Ich jest tu z 10. Ale to są urbexowcy najprawdopodobniej. Bo mają kamerę GoPro i statywy, więc kręcą też. Dobra, będzie trochę tak na raty to kręcone, bo niestety moja małżonka nie zdołała tu wejść.
O, nawet jeszcze jest ten. Tu można się normalnie wykąpać. <laughs> Jakie zdjęcia będą, takie będą. Niestety nie będę. Marzyłem, żeby tu wejść. No super. O, dobre to jest, zobaczcie. Raczej nie chcielibyście widzieć, co jest w środku. A. Tutaj jest. O, zobaczcie. Kupę papierów. Normalnie. Tak jakby ktoś tu przed chwilą tu był. I przed chwilą to opuścił. Szklanki, ja i widelce. Wow. I zastawy. Zobaczcie, wszystko jest.
Warto zobaczyć, póki to jeszcze stoi.
Dokładnie tak. Ponieważ jesteśmy w hotelu. O, proszę bardzo, jaki hotel piękny. Ze szklankami, z papierosami. To widać, że tu ktoś był. Jezus Maria. Ja tą babcię chyba w grobie wycałuję za to, że mi dała tu wejść. I jeszcze ich sprowadziła. Normalnie jestem jej... Patrzcie, zobaczcie. Zobaczcie. Normalnie łóżka. Można by było stąd łóżka wynieść do chaty, do siebie. <laughs> Normalnie ślicznie. I zobaczcie, tu są te okna takie fajne, półokrągłe. Normalnie lampki nawet stoją, macie. O. Dobra. Nawet telefony są. Dobra. Halo? Poproszę dużą margaritę. Do pokoju 202. Dziękuję. <laughs> Dobrze, jest późno. Tu jest kibel, nie będziemy wychodzić. Tu jest nazwa pokoju 202. Dobra. Dobra. Zobaczcie, o, to jest jakiś tu ładny obrazek. Tu jest następny pokoik. Nie wiem dlaczego, wiecie co, stabilizacja mi nie działa.
Tylko nie chcę za bardzo tu włączać światła, bo nie chcę, żeby ktoś widział. Jest piękny ten hotel po prostu. Jezu, no kibel w takim stanie. Widzieliście kiedyś... Jest światło? Nie. <laughs> Marzenia świętej głowy. A woda jest? Zaraz zobaczymy. Nie, wodę też odcięli. Ślicznie to jest. Zobaczcie, w jakim to jest stanie. Jakby 5 minut temu ktoś stąd wyszedł. Zobaczcie, nawet sufit jest w całości. Normalnie o, nic nie zniszczone. I nawet powiedzieli mi z tego kanału, którego spotkaliśmy, że korzystają z tego, póki tego w tym nie wiedzą, gdzie ten hotel jest niektórzy. A tutaj jest taka pan słynna czujka ruchu. O, proszę bardzo. O, tu. O, jest. Tu sobie chciałem zdjęcie zrobić. Widzicie, idziemy dalej sobie. A tu jest tylko połączenie, więc najpierw pójdziemy sobie zobaczyć tu pokoje. 301 do 304. Jezus Maria, o, jest ten. O, proszę bardzo. Nie, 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 nie. Serdecznie witamy, drogi gościu, z ogromną przyjemnością i tak dalej. Nie, tego wam nie sfilmuję. To się zorientujecie, tu jest telewizor. Tam jest. Zobaczcie. Nikt by nie powiedział, że to jest... A, to łóżko było używane. I nawet lampki są. Czy powiedzielibyście, że ta toaleta jest używana? No, patrzcie, nawet śmietnik stoi. Nawet mydełka są, jakby ktoś chciał. Kibel jak nowy. Normalnie kibel jak nowy. Nawet, o, nawet są te. Dobra, idziemy dalej, zobaczymy. Jeszcze raz pójdziemy do piwnicy. Ale wszędzie jest niestety, wybaczcie, ale wszędzie jest kartka z napisem, z opisem tego hotelu. Więc znowu, co, zamawiamy drugą pizzę? Żeby dowieźli? <laughs> O jest. Wyjdziemy tym oknem tamtędy. Dobra.
Zobaczcie. Zresztą już każda toaleta wygląda podobnie. Jakaś torba, mydełka. Przecież zobaczcie, nawet kostka toaletowa została w kiblu. Normalnie ja to nie mogę uwierzyć, że w takim stanie jest jeszcze hotel. I właśnie podobno nie wywalili jakichś małolatów stąd, którzy niszczyli coś.
Ale Misiek, co ty filmujesz?
Muszę pokazać, co tu jest. A, ty, no zobaczcie, nawet hydrofor jakiś tu jest. To jest jakiś hydrofor czy coś, nie wiem. Dobra. Przepraszam, ale tu musiałem. Idziemy na górę. O, tu wam mogę pokazać całość, bo nie widzę, żeby coś tu było zniszczone. O, proszę bardzo. Nawet meble są. To prawda, w tych meblach już nic nie ma, ale te pokoje naprawdę są niebrzydkie. A, tu jest misio inaczej, zobacz. A, widzicie, tu jest inaczej. Tu są podwójne pokoje. Takie bardziej luksusowe, że tak powiem. Tu jest jedno łóżko, tu jest drugie łóżko. O, jaka ładna lampka. Ładna lampka. Jezus, normalnie. Zobaczcie. Dobra. Nie ma co. Schodzimy stąd. Proszę posprzątać. A tu znowu pani czujka ruchu. Wow, ale tu jest rozwalone. Ujujuj. To wam muszę pokazać. Ujujuj. To aż przegniło. Zobaczcie. Cały tynk pozwalał się na dół i aż całe przegniło. Jezus Maria. Całe przegniło. Ile pajęczyn. A i tu. Dzień dobry, pani czujka ruchu. <laughs> Zobaczcie. Całe przegniło. Sufit pospadał aż. No, tak wygląda podłoga. Ale tu nie, bo ten hotel już zaczyna... Widać, że on jest opuszczony i że to zaczyna... Jezus Maria.
Co tu się stało? Rura pękła? Co tu jest? Zobaczcie, jakie przegnite jest wszystko. I to widać, że jest już opuszczone. To są typowe zaniedbania. A to jest w ładnym stanie. Nie sfilmowałem myszy tam, będę kurwa myszy filmował tam. Nie mam co robić. Tylko myszę filmować. Ale to jest to samo. W każdym mniej więcej na to samo kopyto jest. Nie będę tu filmował, wybaczcie, bo tu ktoś siedzi. O, imprezka się szykuje. Żeśmy się załapali na imprezkę jakąś. <laughs> A co to jest to? No, jakieś hydrofornie, coś. Widzicie? Co ja muszę robić, żeby wam pokazać? Nie no. Nawet szklaneczki są. Kurna, ty to normalnie można bibę robić. Na górę jeszcze wejdę. Wow, jakie fajne. Zobaczcie. Aż się kwiatki posypały. Nie, tu będę musiał zamazać, bo ty to normalnie można orgii odwalać w tym hotelu. O, jakaś świeczka na dole. To się kurna jakaś grubsza impreza szykuje. To widać, że ktoś już baraszkował na łóżku. No i z drugiej strony się nie dziwię, no. Hotel opuszczony. To wam chciałem jeszcze pokazać. Ale to nie o to mi chodziło. To, co ja chciałem, to wam pokażę tu. To jest jakiś gabinet lekarski. To też wszystko jest pozawalane. Aj! Bo tu nie ma jak przechodzić. Tak. Słyn. Wszystko jest tak o. Widać, że to było coś z wodą związane. O, zobaczcie, co to jest. 5 AUNA. Cokolwiek to znaczy.
No, odsunąłem tylko. O, słynna łyżka. Słynna chochla. To już teraz wiem, że jestem tu.
A tu kozetkę widziałeś?
Wszystko chyba sfilmowałem tam. Tu macie, o. Sauna. Jeszcze wam tu chciałem pokazać. A tu jest ta słynna mysz. Słynna YouTube'owska mysz. Chyba. Nie, to nie tu jest ta słynna YouTube'owska myszka. A to jakiś pokój taki, wiecie, zobaczcie. Z barem, nie z barem. Nie no, po prostu jestem mega szczęśliwy, że tu jestem. Mega. Jestem po prostu mega zadowolony. Ale zaraz będziemy musieli się stąd zmywać. Bo już niestety czas nas goni. Że dzieci w pokoju... O, w pokoju zabaw. Tylko i wyłącznie pod opieką osób dorosłych. O, i to jest ten słynne zdjęcie z browarami. Jesteśmy w tym pokoju, tylko że od strony baru. O, tu to jest. Słynna ta sala jest. Subskrybujcie kanał Ready for Urbex.
Hello. Do you want to play a game?
O, zobaczcie. Jakieś rurki.
Ja muszę stąd wyjść, bo mnie zaczyna dusić.
Maski. Dobra.
Wiecie, przestań cały czas o nim mówić. Nie wszyscy muszą wiedzieć.
80. No, powiedzmy. Tu jest wejście.
Tu jest wejście. A, tu jest tu. Jezu, co tu jest, że tak mi się zaczepia? To już nic nie widać. Transformatory. O, to chciałem zobaczyć. Wszystkie urządzenia są na miejscu. Tak bardzo bym chciał, żeby to zostało, ale... To są jakieś papiery, to są jakieś zasilacze. Dobra, a teraz na samym końcu, prawie na samym końcu, bo jeszcze zostało kuchnia i piwnica do sfilmowania. Jesteśmy w słynnej sali. O, widzicie, tu jest kuchnia. A ciekawe, czy jakby się to przekręciło, to by można było stąd wyjść. Nie. Bo to jest zamknięte od drugiej strony. Dobra, nieważne. To są normalnie szklanki, wszystko jest. Jeszcze wam chcę pokazać. No, po prostu super, zobaczcie. Cała stołówka. Tutaj było coś, ale tu nie widzę nic. Jak tu wejść? A, bo to było od drugiej strony. To tam jest ciekawe. O, tutaj szklanki są. Wszystko tu jest. O, tu jest kuchenka. Taka zarąbista ta kuchenka. Dobra. Dobra. O, widzicie? Tu jest jakieś... Powiedzcie może, napisać w komentarzu, co to jest. Bo ja nie mam bladego zielonego pojęcia. Tu jest to słynne, ten słynny ser. O. To ja też chcę go zobaczyć, czy on jest 1900 któregoś. 21.11.2011. Rzeczywiście. Jakieś o słoiczki, raczej z średnio nadającym się piciem. Jakieś ogórciki, prawdziwe mleko. O. Chciałem wam pokazać, zobaczcie. Odkurzacz, ktoś sobie życzy, drukarkę.
Magazyn. O, czy tu jakieś szufel, nie szufel, jakieś ten widelczyki jednorazowe. Proszę. Kurna, czego tu nie ma? Nawet pozostawały butelki po napojach. Gin, lamente. A, spróbowaliśmy tędy wejść, to jest, o, niestety zabezpieczone wejście, bo to jest te wejście z boku chyba. Ciekawe, co to było, jakaś Nokia pewnie. O, zamek szyfrowy. Znaczy safe. Mhm, safe. Z drugiej strony pusty.
Ktoś się dobrał.
Tak. Ty zobaczcie, ja cię, przecież to jest kultowe z czasów P. Ja cię kręcę, magnetowid. Wow. Widzicie? Normalnie. Taka głupia rzecz sprawia tyle radości. O, proszę, magazyn telewizorów. To jest hydrofornia jakaś chyba. Nie wiem, co to jest, wiecie co? To jest jakiś woda, coś, nie wiem. O, możesz wyjść tędy. O. Zobaczcie, klucze, zamek szyfrowy, chyba ktoś próbował otworzyć. To są wszystko papiery. Tu są jakieś, o. Tu nie byliśmy. Tu są szklanki jakieś. Ty, zobaczcie, ile tu szklanek jest. Przecież to wszystko jest opakowania nowiutkich szklanek. Wszystko jest nowiutkie. Nawet nie rozpieczętowane. Tu jest jakiś następny, kolejny magazyn. Widzicie, już mnie żona pogania. Żeby stąd już ewakuować, bo już zaczyna się ciemno robić na dworzu. O. Dobra. Wybaczcie, ale tam dalej już zawór gazu. O, to już nam sfilmuję zawór gazu. Tylko że tu nic nie ma. O, jakaś strefa urbexu. O, facebook.pl.
A tu już nic nie ma, jakieś magazyny. Dobra, zmywamy się stąd. Wiecie co? Wybaczcie, że będzie bez światła, ale tu już jest ciemno za oknem. Chciałem wam tylko tą salę pokazać. A nie, nie, ja tam nie wchodzę. To już niestety będzie po ciemku robione. Bo my już stąd się ewakuujemy, bo słońce już zaszło.
Wyobraź sobie, że teraz świecisz tu światłem. Jak coś.
Znowu wam bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Trzymajcie się do następnego. Cześć!